Dzień dobry, dzisiaj pokażę, gdzie w Renault Captur znajduje się gniazdo diagnostyczne, gniazdo O B D. Żeby się do niego dostać, musimy wsiąść do samochodu. Otwieramy drzwi od strony kierowcy. Wsiadamy. Marno tutaj szukać O B D pod deską rozdzielczą, jak w większości samochodów. Tutaj konstruktorzy Renault wymyślili w innym miejscu. A dokładnie to miejsce znajduje się tutaj. Potrzebujemy do tego płaski śrubokręt, żeby podważyć taką gumę. To jest gumowy element, więc delikatnie, żeby nie porysować, łapiemy tutaj za krawędź śrubokrętem. Wciskamy go tutaj delikatnie. Jest to gumowy element, więc nam się poddaje. I podnosimy go do góry. I tutaj nam się ukazuje gniazdo O B D. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dziękuję i pozdrawiam.